Nowy robot przyszedł właśnie dzisiaj. Robimy unboxing. COBBO Q sześć. Wow, fajny. Bardzo taki yy, cieszy oko. <laughs> Zobaczymy, jak się będzie sprawował. Mamy do tego dodatkowe szmatki. Mhm. Tutaj cztery. A tutaj jeszcze mamy jakieś zapasowe. Mamy długi, yy, długi przewód. No i przede wszystkim fajna walizka. Wreszcie nie będzie się walało po całym domu. Tutaj już mamy załadowany płyn do naszego sprzętu i będziemy testować na oknie. Dobra, testujemy robota. Pierwsze nasze użycie. Mamy wyjątkowo brudną szybę, jak widać nawet na filmie, nie muszę robić nawet zbliżeń. Tutaj będziemy robić czyszczenie zwykłe,
Panie prawidłowe.
a po drugiej stronie dogłębne.
Robot gotowy do pracy.
Zobaczymy, jak wyczyści. O, widać, jaka jest brudna szyba. Zobaczymy efekt. O, widać.
Rozpoczynam program szybkiego czyszczenia.
Widać, jaka brudna. Ale robot jest naprawdę stylowy, fajny, lekki. Zobaczymy, jak sobie poradzi z tą naszą szybą. <laughs> Dobra, odpalamy teraz po drugiej stronie. Zobaczymy, jak się upora. Aha, musimy pilotem włączyć jeszcze chwilkę. Zaraz się włączę. Jak się upora z tym całym brudem. Szyba jest naprawdę bardzo brudna. O kurczę, niezły efekt. Już widać, możecie tutaj zaobserwować. Tutaj jest jakby brudna, tutaj jest taka linia czysta. No, jest efekt. Słuchajcie, jest efekt. Wow. Jest też na podwórku dosyć zimno, bo jest grudzień. Też z tego względu może troszkę gorzej działać, ale no tutaj może będzie widać jak... O, tutaj może będzie widać, jak wyczyści. O, widać efekt.
Nie no, wyczyścił, jak widzicie. Teraz spróbuję złapać tu brudną część. O, brudna część, a tu jest czysta. Brudna. Jakby cały czas patrzę na ten dach. Czysta, brudna, wyczyszczona. Nie no, jest różnica między góra a dół szyby.
No tak będzie czyścił teraz.
Dobra.
Jeszcze tak i tak będzie jeździł.
I to jest podstawowy.
Nie, to już jest na taki na mniejsze okna. Że więcej, że więcej, że będzie więcej jeździł ponoć.
Aha, to jest tryb na mniejsze okna, tak? Mhm.
Zobaczymy.
Ale ten, który teraz jeździ, to jest podstawowy tryb?
Nie. To jest na te mniejsze okna. Zobaczymy, czy zacznie, zaraz zobaczymy, czy zacznie tak jeździć.
A, na mniejsze okno, okej. Dobra. Jeszcze potem ma czyścić jakoś inaczej. Ale no jest efekt.
Jest?
No jest, tutaj o, widać też taką szy...
Ja jeszcze, ja jeszcze nie widzę, bo patrzę przez brudną szybę.
Aha, okej. Tutaj widać taką, szy... taką kreskę. I tutaj jest, jest czyste okno i brudne okno. <laughs> A ty możesz sobie siedzieć w kuchni i pić kawkę. <laughs>
To jest no.
Nie no, rewelacja. Warto było kupić. <laughs> No oczywiście potem trzeba przetrzeć ramy, żeby już tak były wyczyszczone do końca, jak powinno być, ale to na pewno dużo mniej czasu zajmuje. Nie no, rewelacja, rewelacyjny sprzęt. Fajnie też, że ma e, opakowanie, do którego można włożyć teczkę. Także nigdzie nie walają się żadne części po domu i ogólnie też fajnie stylowo wygląda. Cieszy oko. Jak myję szyby i jak nie myję szyb też. <laughs> Polecamy zakup. Niedługo święta. Także fajny bardzo prezent. Na pewno. Kobietki, które mają dużo okien, będą zadowolone.